To już jest czwarta edycja konkursu, Międzynarodowego Konkursu Fotografii Definicja Przestrzeni, Space Definition, która ma na celu zdefiniowanie przestrzeni różnego rodzaju, zarówno przestrzeni zewnętrznych, jak i przestrzeni wewnętrznych uczestników, zdefiniowanie ich poprzez obraz fotograficzny, który w różny sposób może być kształtowany, również środkami fotograficznymi, jak i programami graficznymi. Wysłało nam pracę w tegorocznej edycji 146 uczestników. W sumie jury przeanalizowało 548 zdjęć, 12 filmów wideo, ponieważ mamy jeszcze taką kategorię. 4 nagrody regulaminowe, 2 nagrody Fundacji imienia Kieleckiej Szkoły Krajobrazu za krajobraz Polski, to jest taka kategoria, i jedna nagroda za film wideo. Oczywiście otwieramy tę wystawę w warunkach pandemii, bo dzisiaj byłby uroczysty wernisaż, goście, wręczanie nagród, przyjęcie jakieś, podczas którego by można było porozmawiać, poznać ludzi, którzy przyjadą z całej Polski i nie tylko. Niestety sytuacja nam nie pozwala, ale cała wystawa wybrzmi do końca. Jest katalog wydrukowany, medale przygotowane i wszystko to będzie czekało. Oczywiście nagrody prześlemy pocztą i otworzymy i pokażemy, póki nie będziemy mogli zaprosić publiczności do środka, pokażemy wystawę zdalnie. Ale na razie proszę ją oglądać na naszej stronie internetowej, na naszym Facebooku. Tam będzie pokazywana. No i będziemy czekać na to, żeby w realu można by ją było otworzyć, zaprosić gości i rzeczywiście, żeby mogli pospacerować po salach i zapoznać się z tymi fantastycznymi fotografiami.